Siemaneczko, siemaneczko wszystkim. Pokażę wam, że na rankedach mam boty. W ogóle zobaczycie, jak wyglądają rankedy na komputerach. Albo w ogóle się nie włączą, albo będzie się grało z botami. To nie byle jakimi botami, ejmbotami. Oni mocno zadają, nie tak jak boty na klasikach, te początkowe. One cholernie mocno zadają. Rankedy jedynie z graczami działają mi tylko w drużynowym trybie i to jak ktoś mnie zaprosi. Bo jak chcę włączyć sobie z randomami drużynowy, to nie włączy mi się ranked. No chyba że z botami. I to też nie próbowałem w sumie, ale chyba...
Battle Royale.
Nie, próbowałem i...
Battle in style.
No to tylko solo i duo mi działa z botami. To naprawdę te, te boty, one biją nawet przez ściany czasami. I to dużo razy. Przez gluole i od ściany, od budynków. Są nawet trudniejsze od graczy. Bo ja to nie... To, na, to są takie aimboty, takie celne i heady strzelają i walą przez ścianę też. A czasami jest tak, że na początku są takie zwykłe boty, a potem na końcu yy, wychodzi ich tyle, tak, że masakra. Jest ich tak dużo na końcu. Taka mała strefa, tu jeb. To jakie one mocno biją. Przydałoby mi się dużo osób, żeby pograć sobie drużynowe, bo tylko na drużynowe mi działają rankedy i jest ten czas trzydzieści graczy tylko. No ale wszyscy mocni, bo to są już gracze i to takie rankedowe, więc jest spoczko. Ten nowy tryb ranked, mm, jak on miał, Lone Wolf działa mi, solo i duo normalnie wszystko działa. Clash Squady niby mi działało, on w czwórkę działa te, też. No, tak z randomami pograć to nie wiem, raz działa, raz nie działa. No bym musiał zobaczyć. No już pół roku chyba tak trwa. Kilka miesięcy dobrych już mi ranked nie działa. Moja ostatnia ranga to chyba było właśnie te hero z gwiazdką, już koniec. Już potem aktualizacja i bum. A czasami to w ogóle nie chce się łączyć ranked, nawet z botami.
trzydzieści dwa gracze były już na starcie, bo już nie patrzyłem w sumie. I jak tak, to być może graczem się trafiło. O, to by było. To by było spoczko. No ja wątpię, na soluwie jak gracze, tylko na drużynowym działałem. I to jak ktoś mnie zaprosi. Cztery osoby muszą mnie zaprosić. No trochę mi zadał jak na bota. To to jeszcze nic, co on mi zadał. Oni potrafią od razu zlołować, ba, jak chcecie się nawet schować za taką ścianę, nagle ktoś was strzela przez ścianę, nie? Normalnie czasami ich strzały przez ściany wlatują. Na duosach miałem taką taktykę. Grałem z takim jednym, nie wiem, to albo to był widz, albo ktoś z grupki facebookowej. No i mieliśmy pistolety lecznicze i się strzelaliśmy. No tak to normalnie ciężko było bez tych pistoletów leczniczych. Na środku to ja mam przerąbane. Nawet ścianki czasami nie pomogą, oni, jak mówiłem, strzelają przez ścianki i te ściany od budynków. Nawet w locie potrafią już strzelać. Czasami. O nie. Ole, już może być po mnie przez to drzewo. Trochę jak gracz strzela. Widzicie? Przez drzewo mnie, przez ścianę mnie strzela. Przez drzewo. No i widzicie, jak ten bot zadaje? To są boty, a patrzcie, jakie mocne. Przez ściany też biją. Chuje. Miałaś apteczki. W tym trybie jest strasznie dużo potrzebnych apteczek. W rankecie P C z botami.
Z graczami to chociaż dało się wygrać. Wygrać, przegrać, a tutaj... Ło. Tutaj to tylko przegrana. Zobaczycie, co na końcu się będzie działo. O ja. No właśnie. Szoks, lootbox, ale ładny. Później sobie wykminię, czy jest lepszy od mojego ducha. Zobaczycie, czy w ogóle się włączy, jak jest zero zero przewidywany czas. S T... Estimated. Jak jest zero zero, no to to się nie włączy w ogóle. trzy sekundy.
It's all in the mind. It's all in the mind. It's all in the mind.
Minutę max, jeszcze raz, no fajnie by było, jak drugi mecz bym pokazał z tymi botami. Bo niektórzy nie grają na kompie, nie wiedzą co skrzani, skrzanili te rankedy właśnie.
It's all in the mind.
Pozostały mi drużynowe i ktoś musi mnie zaprosić. No. Szkoda, że chociaż z randomami nie można. Dobra, długo się włącza.
Co? Co proszę?
No i kurde, pięćdziesiąt.
Co?
Zaraz minuta. Zaraz. No i nic, i nic, i nic. Próbujemy dalej. Czas przewidujemy trochę długo już.
It's all in the mind.
Zero to nic nie będzie. Też nic nie będzie. Też nic nie będzie. No chyba już nic nie pokażę, no ale dobra. Można zrobić tak, hop. Ciach. O, dwadzieścia sekund przewidywane. Może się włączy.
It's all in the mind. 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 It's all in the mind.
Minuta max, jak nie, no to jeszcze raz trochę popróbuję. Ale na właśnie jeszcze w pierwszym odcinku pokazałem, nie? Jak to wygląda. To w ogóle praktycznie się nie da włączyć, a jak się włączy, to bot, które walą przez ścianę, mocno zadają ogółem. A na końcu jest ich w małej strefie, kurde, tyle i że to jest masakra. Potem ścianować się, no a czasami to nie pomoże, no bo oni strzelają przez ścianki właśnie. Przez od budynków i gluole. Okej, okay, zaraz minuta. E, włączyło się. Zero, przewidywany czas, niestety. O, pięć sekund.
It's all in the mind.
Dobra, to chyba będzie ostatnia próba, myślę. Jak nie, to już trudno, ale chociaż pierwszy mecz pokazany. Okej, zaraz minuta. Minuta max, to już będzie koniec. Dobra, nic, można jeszcze trochę spróbować. Nie, pięćdziesiąt to ja nie będę czekał. Nie wiadomo, czy się włączy. Dobra, no to koniec odcinku, to wiecie, jak już wyglądają rankedy na P C. No niestety zniszczone. Zostało mi tylko granie, drużynowy tryb i to musi mnie ktoś zaprosić. Trzy osoby, a za mną cztery, no i w ten czas dopiero można grać rankedy. I to działa, a z graczami trzydzieści osób jest.